Witam serdecznie, z tej strony Alexinio, to jest kariera HSV Hamburg. Wracamy do naszej kariery, gdzie jesteśmy w pogoni za Bayernem Monachium. Tracimy tylko 7 punktów. A albo tylko, albo i aż. Ale cóż, pozostaje nam tylko dzielnie walczyć do końca i się nie poddawać. Ostatnio wygraliśmy z Borussią Dortmund 2-1 w Hamburgu, więc to na pewno będzie dodatkowy bodziec, który pokazuje nam, że można wygrywać z tymi najlepszymi. Był też remis z Bayernem, szkoda, bo tak niefortunnie nam strzelili gola w 89 minucie. Ale na pewno te zespoły muszą nas się jeszcze obawiać. Jedziemy do Lipska, nic nie zmieniamy. Sabitzer zagra przeciwko swojemu byłemu zespołowi i miejmy nadzieję, że znowu strzeli gola. 1-1, Wintzheimer zdobywa gola i Hechan z Lipska. Co na to czołówka? Co czołówka powie na nasz remis? Czołówka odpowiada, że Bayern wygrywa. Bayern wygrywa, Dortmund jeszcze nie zagrał, a Hertha wygrała chyba? Albo nie, chyba przegrała. Nieważne. Nie, my się nie skupiamy na Hercie, my się skupiamy na Bayernie. Ale zobaczmy w ogóle nasz kalendarz, z kim zostały nam jeszcze mecze. Frankfurt, Gladbach, Wolfsburg, Hoffenheim w Pucharze Schalke, Hertha, Mainz i Schalke znowu. No, teoretycznie te ciężkie mecze są już za nami. No, tutaj widać, w tym miesiącu graliśmy z Dortmundem, z Lipskiem, derby Północy, z Werderem, też zwycięskie. Tutaj Junior chce odejść, Junior zrywa kontrakt, Dominik Schneider, tak? Ja nawet nie wiem, ile ty miałeś overalla. Tego możemy przenieść, bo jest całkiem niezły. I gramy z Eintrachtem Frankfurt. Będą drobne zmiany. Drobną zmianą będzie powrót chyba piątka do ataku. Krzysiek wróci nam do składu. Kraft ma lewą, Lemar ma lewą, okej. Czy mamy kogoś poza składem? Nie, nie mamy, więc to dobrze. W takim razie chyba chłopacy mogą wrócić już do grania. I cóż, może wygramy we Frankfurcie na Commerzbank Arenie. Oby tak, oby tak, oby oni nas nie zatrzymali. Wygrywamy 3-0 z Zirkzee, Doppelpack z Joshua Zirkzee i jedna bramka Krafta, więc całkiem przyzwoicie. Zirkzee dziękuję nam za włączenie do zespołu, ale Joshua, przecież ty chyba z ławki wszedłeś. No właśnie, <laughs> on z ławki wszedł i strzelił doppelpacka, no fajnie. To mi się podoba. W takim razie, no, nie może tak być, że chłopak strzela doppelpacka, siedzi na ławce. Sorry Krzysiek, ale on wraca. On wraca do składu. Taka jest kolej rzeczy. No chłopak strzela bramki, to czemu ma nie grać?
Coraz mniej kolejek do końca, już tylko 6. My cały czas w pościgu, tracimy 7 punktów do pierwszego Bayernu Monachium. No, to jest jeszcze nadzieja na ich dogonienie. To nie jest tak dużo. To nie jest tak dużo. Bayer się przewraca. Bayer się często dosyć przewraca w ogóle w tym sezonie. No, ale my gramy z Gladbach, który jest bezpośrednio naszym rywalem o Ligę Mistrzów. Mimo wszystko też trzeba patrzeć się za siebie. I cóż, bez zmian. Miejmy nadzieję, że znowu Joshua się odpali. I odpalił się Sabitzer i Weigl. Wygrywamy w Gladbach. Ponownie. W Pucharze Niemiec to samo. Sabitzer i Wintzheimer. Skow nam dziękuję za występy, ale Roberciku nie ma sprawy. Dzień dobry, Kral tutaj do nas przychodzi. Nie martw się, pamiętam o tobie, Alex. Jesteś ważnym zawodnikiem rotacyjnym na razie. I Bayer się przewrócił. Nie, Bayer jeszcze nie zagrał. Aj, Bayer wygrał. Hertha też wygrała, ale wskakujemy na trzecią pozycję. No myślę, że tutaj powinniśmy dać radę na pewno w tym sezonie utrzymać tą Ligę Mistrzów, więc to na pewno na plus. Gramy tym razem z Wolfsburgiem. Też ciężki mecz, ciężki rywal, ale chyba u siebie będzie ten mecz. Więc tutaj dodatkowy aspekt dla nas. Nie gramy na Volkswagen Arenie i ktoś nie gra. Kto to jest? To jest Robert Skow, ok. Truffert za ciebie. I na ławeczkę wskoczy nam Hein. Też chyba wychowanek Hamburga. Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądać mecz z VfL Wolfsburg. Czy uda nam się wygrać? Przegrywamy 3-2. No szkoda, bramki strzelił Kraft i Wintzheimer. No i chyba Wolfsburg już w tym momencie pozbawił nas jakichkolwiek szans na Mistrzostwo Niemiec. Ale jest Puchar Niemiec zawsze, nagroda pocieszenia niby, którą też byśmy mogli wygrać. Gramy z Schalke, gramy w Gelsenkirchen, niestety nie gramy u nas w Hamburgu. Gladbach wygrywa 4-0 z Köln, okej. Robert Skow wraca do składu. Pewnie dam ci szansę. Mamy konferencję prasową, no oczywiście na nią pójdziemy, ale Robert najpierw wróci do składu. I w sumie, czy ktoś jeszcze mógłby skoczyć? Za Udokaja? Nie, tutaj bez zmian. Bez zmiany, chociaż nie, na ławce wróci Truffert za Hajna. I teraz jest świetnie. Oczywiście konferencja prasowa. Powiemy może coś ciekawego, może będą jakieś ostre pytania? Nie, nie będzie pewnie. Rotacja to podstawa. Zespół jest gotowy do każdego meczu na każdym terenie, dokładnie. I nie możemy lekceważyć Schalke. Pod żadnym pozorem oczywiście.
Cóż, miejmy nadzieję, że pokonamy to Schalke na Veltins Arenie. Zobaczymy, czy to będzie miało miejsce. Wygrywamy po rzutach karnych 4-3. A bramki strzelał Skow i Zirkzee. Okej. Raz goniliśmy, raz prowadziliśmy, ale najważniejszy jest efekt końcowy. Jeśli się nie mylę, to my się meldujemy w tym momencie w finale DFB Pokal. Ale tu nie chcę wprowadzić w błąd. Zobaczymy sobie tą tabelę. I tutaj my poszukamy Pucharu Niemiec. Tak jest, jesteśmy w finale z Unionem Berlin, gdzie jesteśmy rozlosowani jako gospodarz. No w FIFA to ma duże znaczenie, na prawdziwo by nie miał żadnego, bo gramy na Olympiastadion. Podejrzewam, że na Olympiastadion, ale no tutaj zawsze każdy aspekt, który może zadziałać na naszą korzyść, jest mile widziany. I powalczymy do końca Ligi Mistrzów. Nie możemy lekceważyć Hoffenheim, Schalke już nam pokazało. I chłopacy mają wszystko, by wygrać. Wszystko w naszych nogach, jak zawsze. Ale zmiany w składzie będą i to będą troszkę duże. Wróci do składu Majna. Oj, kontynuuję edytowanie. Do składu wróci Majna, tutaj wskoczy nam Alex Kral. Karabet za Lemara, za Zirkzee Krzysiu Piątek, Piper za Udokaja w sumie, może skoczyć Amos, to nie jest problem. I Truffert za Skowa. O, tu chłopacy troszkę kondycyjnie cierpią. No ale widać, no, dali się wszystko w Pucharze Niemiec, jednak grali jeszcze dogrywkę. Tutaj na scout nikogo nie może znaleźć, chociaż jak mi szkoda. Sami tak sobie znajdujemy zawodników. No i byśmy mogli pokonać to Hoffenheim. Czy tak będzie? Jest remis, Piątek i Svanberg. Bayer wygrywa z Schalke 3-0, więc tak naprawdę oni no już nam uciekli zupełnie. No dokładnie. Jest przewaga ponad 10-punktowa, nawet nie chce mi się liczyć ile. Dam ci szansę, dziękuję. I tutaj zostało nam 3 spotkania, 2 punkty przewagi nad Gladbach. Trochę mało. Trochę mało, wyprzedził nas Dortmund. No na wicemistrza już nie mamy szans, na mistrza tym bardziej. No, walka o tytuł rozegra się między Hertą a Bayernem Monachium, co jest ciekawe. O tyle, że Hertha w tej karierze naprawdę duży postęp poczyniła. My przywrócimy do składu naszych zawodników podstawowych oczywiście. Piper zagrał tak sobie, Skowik wróci i to by było na tyle ze zmian, chociaż za piątkę skoczy Joshua Zirkzee.
I tyle ze zmiany. Na mecz z Hertą, z wiceliderem. No, ciężki mecz, ciężki mecz na pewno. Tutaj jest jeden junior, mniejszy od ich juniorów. Mamy ich obecnie za dużo. A Piątek do nas przychodzi pewnie, żeby chciał grać. Będą ważniejsze mecze. Wiemy, że Polak chce się pokazać przeciwko swojemu byłemu klubowi, ale no, jeżeli Zirkzee jest lepszy w meczach, więcej strzela bramek, to my jemu damy szansę, bo to ostatnio on jest lepszy od Polaka, niestety. Albo stety dla nas, bo dla nas liczy się gra, a nie kto kim jest. Akurat tutaj. Miejmy nadzieję, że uda nam się pokonać Hertę w Hamburgu. Gramy u siebie i remisujemy 0-0. Gladbach przegrywa z Lipskiem. To jest dobry znak, bo odjeżdżamy im na jeden punkt więcej. Dwie kolejki do końca i miejmy nadzieję, że nie ponowi się scenariusz z zeszłego sezonu. Już wchodzimy w maj. W maj weszliśmy remisem z Hertą, szkoda. Ale Hertha skoczyła na fotel lidera po naszym meczu. Mimo że i tak nie wygrała. Do nas Heil. Niebawem wrócimy do tematu. Daj mi spokój, tak cię bym wyrzucił najchętniej. Tracimy jeden punkt do Dortmundu, więc jest szansa na trzecie miejsce. I gramy z Mainz i dostajemy ofertę za Joshua Zirkzee. No, nie bądźcie śmieszni, Bilbao. Poza tym to nie pasuje do waszej polityki transferowej. Okej, gramy z Mainz. Gramy mecz u siebie z tym Mainz nieszczęsnym. Bez zmian w składzie, tak patrzę teraz. Wyjdziemy naszym najsilniejszym zestawieniem, nie ma co się oszukiwać. Miejmy nadzieję, że pokonamy Mainz. Przegrywamy z Mainz 2-1 i Mainz ma dwa strzały, dwie bramki. Mamy 7 strzałów, jedna bramka. No spoko, są takie mecze. Ale ile można? Szansy na trzecie miejsce już nie mamy, ale mamy cały czas czwarte miejsce. Miejmy nadzieję, że je dowieziemy do końca. Została nam jedna kolejka i 0 punktów przewagi. Mamy tyle samo co Gladbach. No jeżeli będzie ten sam scenariusz co z zeszłego sezonu, to się delikatnie zdenerwuję. A my gramy ostatni mecz sezonu z Schalke, tak jak sobie analizowaliśmy. Analizowaliśmy to wszystko. Widzimy się na boisku. Zefik. Ale no właśnie, poczynimy parę zmian. Za Krafta wskoczy Majna. Za Kral wskoczy nam za <laughs> Udokaja niech będzie.
Piątek za Zirkzee, bo Joshua coś nam ostatnio się zaciął. A Zefik na pewno nie zagra. I ostatni mecz sezonu w pierwszej Bundeslidze. Niech on skończy się tylko zwycięstwem dla nas. Kończy się zwycięstwem. Mamy Ligę Mistrzów. Dwa razy Winsheimer, nasz wychowanek, ratuje nam skórę tak naprawdę w ostatnim meczu sezonu, a przed nami finał DFB Pokal, który no musimy wygrać. W końcu będziemy mogli sobie może przypisać jakiś tytuł do nas. Heil niech spali wroty, a Hertha została mistrzem Niemiec. Proszę tu spojrzeć na ten ekranik, zaraz się pojawi z konferencji prasowej ujęcie, gdzie Hertha jest z trofeum za zdobycie Bundesligi. O, proszę bardzo, Hertha jest mistrzem Niemiec. Ciekawy, ciekawy scenariusz. No i cóż, Heil tutaj otrzymał ofertę, bo jemu i tak się kontrakt kończy, to bardzo dobrze, my go nie chcemy, blokuje nam tylko miejsce i jakieś tam pieniążki, małe, bo małe, ale to dalej są pieniążki. Więc czy to będzie nasz najlepszy sezon, gdzie będziemy mieć Ligę Mistrzów i Puchar Niemiec? Pomimo tego, że nie wyszliśmy z grupy <laughs> Ligi Europy. Wkrótce poprawimy grę oczywiście, ale przed nami mecz o Puchar Niemiec. O Puchar Niemiec na Olympiastadion. No my jesteśmy gospodarzami, przesymulujemy sobie to spotkanie i wygrywamy w dogrywce po bramce Lintona Majny. 7 strzałów Hamburga, 0 Unionu, ale bynajmniej to wygrywamy, tak? Mamy Puchar Niemiec, mamy Ligę Mistrzów. Sezon naprawdę można zaliczyć do udanych, pomimo tej wielkiej wtopy w Lidze Europy. Zapiszemy sobie grę oczywiście, bo zdarza się, że ta gra się wywala. No a tutaj mamy niewątpliwie sukces. Wygrywamy ten Puchar Niemiec. Heil odchodzi, dobrze. Mamy to czwarte miejsce. Gladbach wygrało swoje ostatnie spotkanie, ale tym razem to my konsekwentnie do końca utrzymywaliśmy tę Ligę Mistrzów. No i w przyszłym sezonie bezapelacyjnie zaatakujemy pozycję lidera i będziemy chcieli wytrącić z tronu Hertę Berlin. Tutaj jeszcze jakieś kontrakty się kończą. Czy to są jacyś istotni młodzi zawodnicy? Heil już wiemy, że odchodzi. W Swobodzie zlecimy przedłużenie kontraktu, ale zacznij od pensji 8, 9, znaczy ok, to przedłużamy od razu.
Kto tu jeszcze jest? Nio. Jemu też przedłużymy, to jest fajny chłopak z Finlandii. Wydaje się na dosyć duży talent. Tu ok. Fajnie się rozwija na pewno i to jest jego dużym plusem. Tuma i Grosy. Grossowi przedłużymy, chociażby dlatego, że można go jakoś dobrze spieniężyć. 16,5 i klauzula. Dobra, niech będzie. Tak, nikt cię nie będzie chciał, bo nie będziesz grać. Jest Darek Duda z Polski. Zlecimy tutaj przedłużenie kontraktu, ale było 19, to damy tak 13,5. Ok, z klauzulą, niech będzie. No ja i tak myślę, że tutaj ich nikt nie wykupi. No ten Estończyk, no nie wiem. Nie wiem, czy tej trójce jest sens przedłużać. Może temu Tumie przedłużymy, bo jeszcze 19 lat może się rozwinąć. No nie wiem, co z tym Sepanenem. Zleć przedłużenia. Myślę, że tutaj czwórkę byś przytulił chętnie. No właśnie. Zobaczymy w ogóle, ile mamy do zaoferowania pieniążków temu koledze. No nie, tylu ci na pewno nie damy. Tutaj 5,5. Okej, może zostać w takim razie. Jakoś cię tam wypożyczymy. Cóż, pędzimy do końca sezonu. Jeszcze raz sobie zapiszę grę. I tylko chcę zobaczyć, jaki będziemy mieć budżet, żebyśmy już mogli wiedzieć, na czym stoimy. I może tutaj jakieś oferty mi zawodników przyślecie, że tak powiem, jako moi skauci też. I niech ten sezon się tylko kończy. Tak jest, koniec sezonu, zawodnicy wracają z wypożyczeń. Znowu jakiś tam cel nieosiągnięty. Podejrzewam, że to chodzi o wygraną w Lidze Europy. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło finalnie. Ale no najważniejsze jest to, że wygrywamy Puchar Niemiec w tym sezonie. Wygrywamy wyścig o Ligę Mistrzów z Borussią Mönchengladbach. Więc to na pewno dodaje nam skrzydeł na następny sezon. Z jakiegoś tam wyższego, z wyższej pozycji nam pozwala startować. I musimy teraz tylko skoncentrować się dobrze na lidze i na europejskich pucharach, bo jeśli chcemy skończyć tą karierę, to musimy wygrać ligę i jakieś europejskie trofeum. Jakie? Nieważne. Ważne, żeby jakiekolwiek było. I cóż, teraz czekamy tylko, aż ten sezon nam się tu wczyta. Mówię, zachęcam Was do zostawienia propozycji zawodników, jakie byśmy mogli ściągnąć. No to już jest 2025 rok, więc tutaj są już rozwinięci niektórzy zawodnicy. No na ten turniej, gdzie są najlepsze kluby, nie pojedziemy na pewno, bo my się do takich jeszcze nie kwalifikujemy. Ale pojedziemy sobie tam chyba do Azji, dokładniej do Japonii.
I jeszcze zobaczymy tylko sobie 2 lipiec. Jest taka opcja, żebyśmy to zobaczyli. Hajlo puszcza klub. Do nas nikt nie przychodzi na kontrakcie. I właśnie, jaki mamy budżet? To jest pytanie za 100 punktów. Jeszcze odrzucimy tego ofertę za Karabesa, 30 milionów za młodego Czecha, to jest śmiech na sali. Jeszcze od Atletico. Atletico mogłoby dać dużo pieniążków na pewno. A my zobaczmy nasz budżet, 128 milionów, więc tutaj możemy zaszaleć, ale zobaczcie, jaki my mamy cel. Wygrać Ligę Mistrzów i wygrać Bundesligę i wygrać Puchar Niemiec. Mamy zdobyć potrójną koronę z tym Hamburgiem, więc no, jak nie w tym sezonie, to kiedy? Teraz ruszymy po naprawdę ostrych zawodników, że się tak wyrażę. Naprawdę tutaj nas nie będą już interesować ogórki, tutaj po tą najwyższą półkę będziemy sięgać. To była kariera HSV, ja Alexinio, do usłyszenia, cześć!